No już, już, już ugryź, już.
Dobrze, ale nie, weź, bo mokry jesteś.
Odejdź, odejdź.
Poczekaj, poczekaj.
Ugryź.
Uwaga, proszę Państwa, zgasiłem po dojechaniu do domu. Zrobiła 1200 km.
1300 nawet ponad.
1000, no dobra.
Ale dziadyga tak straszyła i co?
Usterka układu czyszczenia spalin, rozruch niemożliwy.
Aha, ale jednak ruszyła.
No to jeszcze dla potwierdzenia.
Mama, dawno się z tobą nie...
Cyk. Dobra, pali normalnie. Czyli działa. Git.
Aha, czyli to będziemy tylko z tym dzwonkiem jeździć po prostu, tak?
Tak, można ją było gasić. <laughs> Tak mu jest potrzebny.
Okej. Bardzo. Dobra, idziemy dalej. Coś czujesz, zaraz babcię spotkamy? Tak się cieszysz, Ugryziu? Chodź, ugryź! Ugryź! Jest taki podjarany teraz, że nie pogadasz. Mua! Cześć! O, patrz, ze mną to się nie chce witać. Obraziłeś się? O, traweczka piękna. O, babcia już się odezwała. Ty!
Chodź, Władek, jedziemy zdiagnozować Toyotę. Zamykaj drzwi, Władek. Z drugiej strony też. Który to jest ten twój fotelik? Ten czerwony, nie? No to pakuj się. I zaraz zobaczymy przede wszystkim, czy ona teraz odpali normalnie. No nie? Nie, Władziuś?
A pamiętasz, jak Matylda te wiesz, to
Ups. Nie odpali.
jednym ruchem zrobiło? Pamiętasz?
Czekaj, Władziuś, czekaj, czekaj, bo ona nie odpali jednak. No. Dupa. Już nie odpala. Raz. No i niestety. Nie chce. Nie. No dobra. To już wiecie, że sama nie odpaliła. Czyli jednak ten system może pozostawia jeszcze 2-3 próby dla tych, którzy przegapią ten dystans. Przyjechał fachowiec z komputerem jednym, drugim. Drugim już udało się podpiąć i okazało się, że samochód notował sporo błędów, ale niektóre prawdopodobnie były to jakieś takie drobne, jednorazowe. Oprócz tego był też błąd ciśnienia tego mocznika.
Więc ja już byłem prawie pewny, że to przecież będzie pompa, no ale okazało się, że po wykasowaniu tych błędów wszystko jest ok, przynajmniej na daną chwilę. Auto, przypominam Wam, ma pełny zbiornik adblue. W tym momencie miała dolaną piątkę w Chorwacji, bo tylko tak było, potem tylko tak można było kupić. Potem na innej stacji dostała już z dystrybutora do pełna, około 7 litrów, czyli w momencie, kiedy ten błąd jej wyskoczył, miała prawdopodobnie jakieś, jeśli rzeczywiście ma 23 litry ten zbiornik, no to tutaj jakieś 7, tutaj 5, 12, no to może 11 miała w tym swoim zbiorniku. No teraz już będę pilnował za Waszym zaleceniem, żeby ten zbiornik był najlepiej cały czas pełny. Co do tego płynu, o którym pisaliście, jakiś tam chroniący adblue, ktoś później to próbował zdementować, twierdząc, że to tylko pudruje problem, ale ten problem i tak się pojawi. No sam nie wiem, powiem Wam, że trochę to jest głupie przynajmniej, że takie rzeczy się dzieją i że tak samochody reagują. Tutaj samochód jechał bardzo dobrze, nie było czuć żadnych spadków mocy, żadnych innych wahań, a jednak błędy były pokazywane. Chciała unieruchomić samochód, no i w końcu unieruchomiła. To tylko, no ja wnioskuję, że ten system jest tutaj totalnie niepotrzebny, a wręcz pewnie szkodzący, jak się kiedyś okaże. No dobra, to tyle. Jeszcze powiem Wam, że ten komputer pokazał, że na tym pełnym zbiorniku, no nie wiem, czy on to przelicza też z temperaturą, czy nie, bo podobno ta temperatura, wysoka temperatura ma wpływ na ten, jak to się mówi, adblue preparat, ale tak czy siak pokazuje, że w tym momencie, kiedy on jest pełny, pokazuje 5000 km do przejechania na tym płynie. Więc to nie jest zbyt tania impreza. No to tyle. To się odgniewałem na Toyotę i się okazuje, że to jednak pierdoła. No, do tego.